Cześć, siemanko, Maciej, kanał Retro Strefa. Słuchajcie, dzisiaj krótki film na temat gry Burn:Cycle, gra na Philipsa CD-i. Zobaczymy sobie takie pierwsze, prawda, wrażenia, to jest takie pierwsze podejście do tej gry. Przypomnę kiedyś, prawda, Philipsa CD-i, którego będę tutaj właśnie używał, model 470. Wymienialiśmy, prawda, w nim napęd i testowaliśmy właśnie tą grę, ale to tylko po to testowaliśmy, żeby zobaczyć, czy ten napęd, który włożyliśmy, działa, tak? Czyli nie mieliśmy jakby możliwości pogrania tak konkretnie w ten tytuł. W tym materiale właśnie zagramy sobie konkretnie takie pierwsze podejście, pierwsze, prawda, wrażenia. Wiadomo, no na pewno nie będzie to tak, jak oni tutaj piszą, że mind-blowing game, no nam raczej głowy ta gra nie urwie z pozytywnych wrażeń. Takie pierwsze podejście właśnie teraz zrobimy, tak? Więc ruszamy w tym momencie. No dobra, w takim razie otwieramy tackę, wkładamy sobie naszą grę. Płyta oczywiście w eleganckim stanie. Ruszamy z tym. Ok. I play. Mamy to znakomite intro. To jest moc tego sprzętu. Dobra, co możemy teraz zrobić? Klikamy. Dobra, w takim razie lecimy z grą. Bierzemy nowa gra. I się zaczyna tutaj akcja. Widzicie, ta praca grafiki. No, widać, że Philips CD-i naprawdę nie żartowało, prawda? Poważnie podchodziło do sprawy. <laughs> Ale muzyka jest ok, nie? Muzyka jest ok. O, to chyba jesteśmy my.
Cutter. Come in, Cutter. What's happening? Are you all right?
I tried to think, but my thoughts raced around with nowhere to go. It was like someone had put a shotgun upside my head and blown a hole clear through my brain.
Cutter. Talk to me, goddamn you. Where are you?
To jest nasza postać, to jesteśmy my właśnie. Okej. Bierzemy naszego GPS-a z monitorkiem.
I'm okay. The data must have packeted. I got a sudden shock rush.
To jest on. Ten tutaj. I patrzcie, ta sama mina.
He's been made. Just get out of there and fast.
Ta sama mina, nie? No. Tutaj wszystko się włącza, prawda, jak w Doomie 2016. Okej. Uciekamy stąd. Musimy stąd uciekać. Pierwsza walka. Udało się. Udało się pierwszego przeciwnika załatwić.
I'm tracking heavy movements in the tunnels. Lock and load.
Dobra, mamy jakieś ruchy w tunelach. Obyśmy tylko to przeżyli. Kiedy zielona strzałka zmienia się w celownik, to trzeba wiedzieć, że coś się dzieje, nie? Dobra, udało się.
I'm tracking heavy movements in the tunnels. Lock and load.
Mogę tu wejść, czy nie? Nie. Aż dziwne.
Talk to me, goddamn you. Where are you?
Stresująca sytuacja. Ona nas pogania cały czas. A tu na razie nie wiadomo, gdzie tu iść. Dobra, idziemy prosto dalej. Jest, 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 żyjemy, żyjemy. Okej, co dalej, co dalej? Czy możemy iść prosto? Ten, zobacz jaką akcja, zobacz jaka akcja, zobacz, jak on wyszedł do nas. Idziemy prosto, idziemy prosto, dalej żyjemy.
Cutter, I'm losing you. Are you still there? You've got to get to the roof. Oh, this is bad. Real bad.
Mapę mamy, tak? O, patrzcie jaka mapa. Okej.
Już? Można wyłączyć, tak? Dobra, idziemy w takim razie tutaj w prawo. Jest! Udało się. To trzeba w dobrym momencie naciskać. Dawaj, dawaj, dawaj! Uff, powiem wam, że ja gram na tej myszce, na tym trackballu. I naprawdę jest to dosyć ciężko cokolwiek tutaj zrobić.
Cutter. Come in, Cutter. What's happening?
Strasznie wolno po prostu ona chodzi.
Are you all right?
Jest. Lecimy dalej. Oho, mamy tutaj przeciwników uzbrojonych. Jakbyśmy wcześniej nie mieli, co nie? Gdzie my jesteśmy? Mapę mamy tutaj, okej. Dobra, wszystko wiemy. Wszystko wiemy. Kurde, dobrze nam idzie. <laughs> Dobrze nam idzie na razie. Co się dzieje? Co się dzieje? Normalnie akcja jak w szklanej pułapce. No, tu będzie ciężko. Ja już o tym wiem.
Come on, Cutter! Run! Come on, faster! Faster, Cutter! Come on, run! Please, come on, run!
Nie da rady. Nie da rady. Zabili ją. Zabili ją. Kurde. Jacyś, wiecie, asasyni ją zabili. Powiem wam, że przypadkowo ja sam nacisnąłem prawy przycisk. Myślałem, że to ja muszę zrobić. Dobra, musimy się do niej dostać. Co to jest to, co ja mam? Do czego to służy? Uzbroiłem coś. Ja coś uzbroiłem. Teraz co? Uciekam?
To zaraz wybuchnie, tak?
Warning, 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 warning.
Ale efekty, ale efekty, słuchajcie. Ja myślałem, że ja uratuję, a jeszcze obok niej wysadzą ładunek. Wchodzimy do środka. Jak ona to mogła przeżyć? O, chyba jeszcze żyje. Chyba jeszcze żyje. Coś jeszcze ma przy sobie. Czy ja coś mogę jeszcze od niej zabrać? Chyba już nie. Mamy nasz wehikuł, nasz pojazd. Otwieraj go. Jest, jesteśmy na pokładzie. Jesteśmy na pokładzie.
Doc lived on the outskirts.
Engines starting. Shields activated. Warning, shields low. All systems nominal. Subsystems redundancy check. Plasma OK. Fusion check. Navcom OK. Warning, force field error. Control check. Weapons OK. Air tax error.
Ruszamy. Ruszamy. Trzecie podejście. Zobaczymy, czy się uda. Tylko o co tu chodzi? Czy ja mam strzelać bezpośrednio w ten cały... Gdzie ja mam strzelać po pierwsze?
Udało mi się? Kurde. Słuchajcie, to jest po prostu, chciałem pokazać wam bardzo krótko grę Burn:Cycle na Philipsa CD-i. Jak sami widzieliście, co to jest za gra. Obsługujemy, prawda, taki właśnie kontroler, to jest właśnie trackball, niby mysz, niby trackball, nie wiem, no. Ja pierwszy raz gram na takim właśnie urządzeniu. Pierwszy raz gram właśnie na takim urządzeniu, więc widzicie, jak to wygląda. Mysz, czy ten trackball, większa od dłoni. Słuchajcie, mam nadzieję, że film się podobał. Co jakiś czas, jak będziecie chcieli oczywiście, czy mnie najdzie ochota, coś będę wrzucał właśnie z tego Philipsa CD-i. Wiem, że ten sprzęt zbytnio nie jest znany, ale ciekawe tytuły można na tym też znaleźć. Pozdrawiam w takim razie, trzymajcie się, siemanko, cześć.